Siema, siema, z tej strony Adrian. Dzisiaj nagrywamy sobie pierwszy odcinek z gry Sneaky Thief <laughs> Sneak Thief. Tak. W grze gra polega na tym, że jesteśmy złodziejem, który musi po prostu ukraść tam jakąś specjalną sumę. Tam i będziemy mieli wyznaczone, ile będziemy musieli ukraść. Przed obejrzeniem zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Wbijcie na Instagrama. Zobaczcie odcinek, który się pojawił. Linki będą w opisie. Przy okazji mamy coś takiego jak tutorial. Więc ja sobie przy okazji ściszę i lecimy do tutoriala. Okej. Pod spacją skaczemy normalnie. Pod C i kontrolem kucamy. O, pod shiftem zbiegamy. Pod F mamy latarkę, z tego co widzę. Pod E mamy zbieranie. Tak, i u góry, jak widzicie, mamy licznik kasy. Tak. Tu mamy bronię. O Jezu. Okej, uszy bardzo bolą. Rozumiem. I co my tu mamy? No nic ciekawego. I musimy wejść w auto, żeby zniknąć. Ale my sobie przejdziemy jakiś poziom pierwszy, easy, house, czyli dom. Okej, mamy dom. I w tym domu zapewne ktoś jest. O, co? Słuchajcie, bo mam... O! Problem z tym drzewem był. W każdym bądź razie mamy jedną dźwignię. Otwiera się jeden garaż. Mamy drugą dźwignię. I się drugi nie otwiera. Co my tu mamy? Mamy jakąś szafę. Mogę tą piłkę tam dać? Chyba tak. Światło możemy sobie zapalić. Kto to jest?
Co on do mnie? Okej, on do mnie chce strzelać. Co za... Co się stanie? <laughs> Możemy z mapy wyskoczyć, dobra. Czy nas coś tepnie? Chyba nie, musimy sobie poziom zresetować. W każdym bądź razie wiem, że tu mam te linki. Jedna prowadzi do garażu, a druga linka prowadzi... Dobrze, już wiemy przynajmniej, dlaczego on tu przyszedł. Czy mam coś tu jeszcze? O! Mamy coś. Pytanie, czy teraz była oś pierw X czy Y? Chyba X była pierwsza, dlatego 0, 0, 3, 2, 2, 1, 1, 2. Mamy to. Czy drzwi będą otwarte? Tak, są otwarte. Na szczęście. Możemy sobie wszystko ładnie pozbierać. Kij baseballowy. Okej. Obrazy. Patelnia. Nie, nie mogę go trzasnąć. A to kojarzę ten obraz. To z jakiegoś horrorka. Ale nie wiem jeszcze jakiego. Czy pod tosterem coś nie ma? Nie, ale go bierzemy ze sobą. Ty właśnie, bo ja nie wiem, czy tutaj nikogo nie ma. Bo tak hałasuje w sumie. A tu może ktoś tak naprawdę być. W ogóle nie pamiętam, ile mieliśmy zebrać pieniędzy, więc... Tak trochę średnio. Halo. Dobra, dokumenty zbieramy. Obraz, obraz. Białe słowa. Nie czytałem tego. W sumie. Zbieramy. 5, 3, 4, 2. 5, 3, 4, 2. Mamy to. Właściciel przyjechał. Ja nie wiem, co za bardzo mogę zrobić. Ale mogę chyba iść dworem. Mam nadzieję, że nas tu nie zobaczy, bo będzie przypał. Mogę?
Nie wiem, gdzie on jest. On jest chyba na górze. Okej, uciekliśmy do auta. Zgarnęliśmy kasę. I przeszliśmy pierwszy poziom, dobrze. Chłop do nas już w ogóle celował, nie? W każdym bądź razie mamy drugi poziom, bank. Zobaczmy sobie go. O, teraz możemy sobie to autko bardziej zobaczyć. To jest z BMW A11? F10? Nie wiem, nie znam się na autach. I mamy do zebrania 500 000 kasy. Dobrze, wiecie, co z tym zrobimy? Zróbmy tak. Każda jedna łapka w górę pod tym odcinkiem to 150 tysięcy kasy. Zobaczymy, czy mnie pobijecie. Musicie wbić co najmniej tam 4 łapki w górę, żeby mnie pobić, więc no. Okej, mamy strażnika, który pilnuje zapewne tego słupa albo tego przystanku w ogóle. Normal Country Bank. Okej. Z tego, co zauważyłem, on ma jakieś coś problemy z rękawem. Plus chyba nie umie strzelać za bardzo, bo jak możecie zobaczyć, co mu się z ręką dzieje, to tak. Dobrze, co my tu mamy? Okej, kolejny ochroniarz pilnuje śmietnika. Mam nadzieję, że się nie wkurzy, jak tutaj wejdę. Nie, dobra. Będzie strzelanino. Co to mamy? Explosive. Czy my możemy ten bank wysadzić? Nie wiem. Wezmę tą broń, to mamy jakąś dźwignię. Ale chyba nie działa, więc czy on nas zobaczy? Nie zobaczy nas. Wejdźmy sobie do góry. Przydałoby się zlokalizować safe. <laughs> No to było prostsze, niż mi się wydawało, naprawdę, nie? Co mamy wpisać? 4 literki. Dobrze. Nawet wiem chyba, jakie będzie hasło. Jak to nie? Nie wiem, jakieś zepsute to. Powinno wykryć. Dobra. Czy on nas... Spróbujmy go. Zabiję go. Dobra. Wow! Leży. Jest następny. O, i biegnie. Leży. Dawajcie ich.
Wow. Jak się zastanawiacie, dlaczego ja tak dziwnie chodzę, to dlatego, bo Demi nie działa. I ktoś tu właśnie chyba przyjechał, bo jakieś dziwne dźwięki usłyszałem. Bond, Lace, Cars, Back, Dogs, Bank, Cash, Band, Cool Shot, Cram, Mega Book. Tak? Book? Book. Dobra, uciekamy. Jezus, myślałem, że ktoś tu jest. Dobra, póki co możemy. Kurde, cholera jasna, oddawaj to. Zbieramy wszystko. O Boże. Ty, ktoś tu przyszedł. Słyszałem drzwi. Dobra. Nie widzę tego celownika. Dobra. Wpiszmy sobie ten, tam było bond. Czekajcie. Bank. Back. Dobrze. Wiecie co? Cholera jasna, co się stało, dobrze. Okej, jakieś lasery. Już wiem, co robiła tam ta dźwignia tam na polu. Na szczęście, znaczy na szczęście. W sumie nie wiem. W sensie po prostu wiem, co ona robiła. Po prostu te lasery pewnie zdeaktywowała. W każdym razie, ile tu mamy siana? My mieliśmy tylko pół miliona uzbierać. Co jest i tak w każdej. Ty, to my serio jesteśmy bogaci. A ja, dobra, nie, myślałem, że w każdej skrytce są pieniądze. Ale nie ma. Ten alarm zaczyna mnie bardzo wkurzać. Już mi życia nie starczy, żeby to wszystko <laughs> wyzbierać po prostu. Dobra. Jezus. Wszystko? Chyba tak. Idziemy stąd. Mogę okno wybić? Mogę. Czy mogę kogoś zabić? Okej. Okej. Wydupiaj! Zabieramy wszystko. Mam nadzieję, że tym razem. Jezu, mi się cały czas zdaje, że ja słyszę, jakby ktoś tu jechał. Głośny ten alarm. Ten alarm chyba miał powodować to, że złodziej miał ogłuchnąć. Trochę i tak za słabo. W każdym bądź razie wychodzimy stąd. To nikogo nie ma już chyba. Uciekamy. Mam 1 385 000 dolarów. Strasznie szybko to zrobiliśmy, nie?
Myślę, że następny poziom sobie zostawimy na kolejny odcinek. Póki co mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. I cześć!